Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa we Lwowie. Jak co roku w Ukrainie w pierwszą niedzielę po uroczystości Najświętszej Trójcy rzymskokatolicy obchodzą święto Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, święto Bożego Ciała. W lwowskiej metropolitalnej bazylice Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, mszy świętej oraz uroczystej procesji eucharystycznej ze stacjami przy czterech ołtarzach ustanowionych wokół świątyni przewodniczył gość z Polski, biskup Henryk Tomasik z diecezji radomskiej. To święto jest publicznym świadectwem wiary katolików w rzeczywistą przemianę chleba i wina w ciało i krew Chrystusa. W tym dniu wychodzimy z Najświętszym Sakramentem poza mury świątyń, na ulicy naszych miast, aby pokazać światu, że należymy do Boga, który nie wzgardził stać się człowiekiem. Dawniej procesja eucharystyczna we Lwowie rozpoczynała się przy katedrze łacińskiej, przechodziła główną ulicą miasta i kończyła się przy kościele świętej Marii Magdaleny. Obecnie natomiast każda parafia organizuje własną procesję do czterech ołtarzy wokół swojej świątyni. Na zakończenie mszy świętej metropolita Mieczysław Mokrzycki podziękował biskupowi Tomasikowi za przyjęcie zaproszenia i przewodniczenie uroczystości we Lwowie, a także pobłogosławił wszystkim obecnym, dziękując za wspólną modlitwę. Szczególne podziękowanie arcybiskup skierował do dzieci, które uczestniczyły w procesji eucharystycznej i zanosiły swoje modlitwy tego dnia do nieba, sypiąc płatki kwiatów przed Jezusem Eucharystycznym.
Dziękujemy dzisiaj Panu Bogu za tę wielką tajemnicę. Dziękujemy za te piękne wymiary, które są nam bardzo potrzebne. Święty Jan Paweł II już na początku swojego pontyfikatu przypomniał: Eucharystia jest sakramentem ofiarą, jest sakramentem komunią, jest sakramentem obecnością. Ofiara zawsze zbawia i ocala. Pamiętamy historię świętego Maksymiliana. Jego ofiara uratowała drugiego człowieka. Zawsze ofiara ratuje, ocala. Ofiara Jezusa Chrystusa ocala cały świat. Chrystus w sposób tajemniczy pod postaciami chleba i wina zamyka swoją ofiarę krzyża, ofiarę miłości, bo miarą miłości jest miłość bez miary i taką miłość bez miary objawił Chrystus w tajemnicy swojej ofiary całego życia, szczególnie męki śmierci. Eucharystia jest sakramentem ofiarą i teraz tę ofiarę składa cały Kościół. Jest to ofiara Kościoła. Eucharystia jest sakramentem ofiarą i każdy z nas może uczestniczyć w składaniu tej ofiary. To jest największy przywilej chrześcijanina. Możliwość współuczestniczenia we współofiarowywaniu Chrystusa w czasie mszy świętej. To wielka tajemnica wiary. To nasz największy, najpiękniejszy przywilej.
Eucharystia jest sakramentem komunią. Słowo komunia kojarzy nam się przede wszystkim z samą komunią świętą, ale komunia oznacza wspólnotę, jedność. Chrystus w tej wielkiej tajemnicy swojej obecności łączy nas ze sobą, łączy nas z Trójcą Świętą, napełnia nas swoim duchem, a ludzie, którzy są napełnieni tym samym duchem, są wspólnotą. Podczas liturgii mszy świętej w trzeciej modlitwie eucharystycznej słyszymy, jak celebrans kieruje do Pana Boga takie błaganie. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem, jedną duszą w Chrystusie, chciałby się zawołać Kościołem. Bo Eucharystia buduje Kościół. O, w tej chwili jesteśmy najpiękniejszym obrazem Kościoła.
Miasta do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Kto spożywa тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому.